Cześć, witajcie, z tej strony Blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba się tak, to łapencja w górę jest sobie mile widziane, Discordzik w opisie oraz Dywizjon Dziki Gon na was czeka. A ja zapraszam was już do bitewki. Gram na osiem siedem oczywiście. Uuu, nawet fajny B R, bo chyba dziewięć zero nas rzuciło, więc bardzo fajnie. Ale bardzo dużo B M P teraz jedzie. Całkiem sporo. Trzy chyba przed chwilą widziałem. Okej, trzeba będzie tutaj uważać, to jest bardzo niebezpieczne miejsce. Użyjemy tego B M P K jedyneczki jako takiej trochę żywej tarczy tak naprawdę. To jest taki mój cel, masz, popcham cię troszeczkę, kolego. Nie, nie chcę, okej, on nie chce. Ale jedzie tak jak ja chcę, żeby jechał. Myślałem, że bardziej tamten wiedzie. Między budynkami, ale nie, okej. Nie podoba mi się aż takie zalesienie tutaj. Mało co widać. Szczęście mamy tego B M P K rzucę. Jest jeden A cztery, tak? I do garażu. A, widziałem ziomeczka. Tam od tyłu. Kurde no! Oho! O, nieładnie kolego, nieładnie, panie I U dwadzieścia osiem. Takie bydle zrzucać. Przynajmniej go zniszczyłem. Mamy helpę. Nie wiem jak wycelować do niej. Nie wiem jak wycelować, tak jak awansuje bezproblemowo. Jeżeli nic do mnie nie nawala. No właśnie. Mieli leży. To jest po lewo.
Wyprzedziliśmy wroga.
Gdzieś tam jest S T V. Nie wiem, ja spróbuję po prostu pojechać do przodu. Jakiś tam kolega jest.
Wrogowie przejęli strefę.
Nie, no nie zrobiłem mu nic w amunicję?
Вижу повреждения!
Nie trafię też na tyle, żeby...
Вижу повреждения!
No amunicję na czerwono ma już, no.
Танк! Три часа! Дистанция триста метров! Цель подбита!
Wreszcie.
Цель уничтожена!
Naprawdę za długo to zajęło. Poczekaj, nie mam nikogo w mieście. Nie jest dobrze, ja potrzebuję odzyskać rakiety. Ale... Nie mogę tu stać. Za długo.
Sprawdzić mapę. Артиллерия, координаты! Д четыре.
Reset spalam.
Уничтожить! четыре. Принял.
Spokojnie. Uuu, ledwo przeżyłem tą bombę. I jeszcze kamikadze dodatkowe. Fajne combo, kolega mi zasadził. Wow, podwójne trafienie. Czy coś padnie? Generalnie... I oni przyjechali już.
Танк двенадцать часов. Близко.
To strona jest zapchana, nie da się po prostu przyjechać.
Одиннадцать часов. Нас подбили! Огонь! Нас подбили! Вижу повреждения!
No, no dobra, już nie za bardzo w tył za... Tam coś przed chwilą leciało. Nie wiem gdzie dokładnie. No nie złapałem tego na kamerę, sorry, wybaczcie mi. Ale po prostu akurat nie miałem włączonego nagrywania. Ale mam nadzieję, że uda mi się złapać na przykład jakieś pojazdy, które próbują nam, będą nas próbowały spawn campić. Eee, to jest całkiem potencjalnie możliwe, więc fajnie jakby się udało. Tam jest daleko. Tutaj coś jest, w tych, tych, tylko nie wiem gdzie dokładnie. Potrzebujemy się wzbić wyżej. Czegoś dokładnie nie ma, czy mi się wydaje? O tutaj. Jakoś nie widzę wystającego. Chyba coś widzę. Czekaj, mój tam podjeżdża. Gdzie to było? Tak, dobrze mówiłem, że to widzę. Rocket Note chyba. Nie, no dobra, szwedzki Rocket Note. To samo. W zasadzie. A, ale rozbiłem to samo na pół, pół na dupę, naprawdę. Kolega się oddala. Eee, raczej go już nie złapiemy. On już raczej jest poza naszymi możliwościami wszelkimi. U S H też nie żyje z tego co widziałem. Właśnie, weźmy.
Вижу повреждения.
Mam nadzieję, że chłop spadnie. Uuu, brat wraca na rundę drugą. Szybciej leć. Czemu się tak ociągasz?
Попадание!
Śmieci. A i to jest koniec meczu niestety. Zrobimy jeszcze jedną bitwę. Uuu, nie lubię tej mapy, a jeszcze to ułożenie, jeszcze gorzej. Dobra. Będziemy troszeczkę po otwartym, ale tak naprawdę mam nadzieję, że jakiś live może się pojawi. A wtedy oczywiście taktyczny dalmierz laserowy wraz z A P S F D S-ami da mi naprawdę wystarczająco mocy, żeby powalić wszystko, co tak naprawdę zobaczę. Ale chyba nic tutaj takiego nie będzie. Nic takiego przynajmniej nie widzę, niestety. Dobra, może coś z tej strony złapiemy. Jest nasz. No i tam za górką są, no. Nie podoba to mi się, mi się. To nie jest przeciwnik, to jest po prostu jakiś obiekt. Aczkolwiek wygląda bardzo, no bo to jest jakiś pewnie coś w stylu militarnego jeepa. Więc bardzo pasuje. No ale. Zaraz zobaczymy, może zaraz coś znajdziemy. O, tutaj chyba coś... Nie. Chyba nie. Ale e, nie. No jednak nie. No. Udało mi się. Jakimś cudem. Dobrze. Naprawiamy się. O, dobry teammate mi pomógł. Jeszcze tamtemu trzeba będzie pomóc, ale... No, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Zaraz zobaczmy, czy coś może załatwimy z tej strony. E, nic nie widzę. Niestety. Zaraz spróbujmy dalej do przodu. To nie zadziałało.
Namierzył cel. Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Jest, lufa działa.
Dron namierzył cel.
Ja myślałem, że nie artylerię zabiłeś. Nie, to był A M X, ja myślałem, że to coś innego, bardziej dla mnie groźnego. No, tylko tutaj trzeba uważać, żeby nie polecieć za daleko, okej. Dobra, możemy już puszczać rakietę.
Wrogowie przejęli strefę.
Czy to po tego, czy to po tego pójdzie, zobaczymy jeszcze. Już do mnie strzela jakieś gówno.
Dron namierzył cel.
O, bez jaj, tam jest gepard. E, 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 co się stało?
Dron namierzył cel.
No, co się stało? Co mnie tak obracało? Nie rozumiem tego.
Sojusznicy przejęli strefę. Tylko tak dalej, a wygramy. Dron namierzył cel.
No i musiał samolot. Może się nie rozbije jak pan, nie przy takiej prędkości opadania. O, mogę troszeczkę zmniejszyć, okej. Nie, nic nie dało. Aha, jest tam chyba kolega, który mnie zabił.
Dron namierzył cel.
Kolega utrzymuje bezpieczną odległość od nas. Poluje tylko na helki, nie podoba mi się to, śmieć balony. Naprawdę, nie wiem, czy on tylko poluje na helki, serio. On jest takim śmieciem.
Tylko tak dalej, a wygramy.
No co, tylko na helki lata, wszystko inne omija. Boże, to jest śmieciostwo. On dosłownie tylko na helki poluje. Patrzcie, i on nawróci po spawnie helek, leci na nasze helki.
I on poleci tam, poleci bokiem czasem, żeby nawet się na pole bitwy nie pokazać. Widzicie? A, rozbił się! Bardzo dobrze, szkoda tylko naszych. No, niestety Martin mnie zabił, ale to jest koniec bitwy. Lecimy z kolei. Uj, kulaty.
Экипаж к бою!
Nie! Przypadek! Kur...
Механик-водитель к бою готов!
No, on już chyba tam nie żyje, no. Ale za to direct hit był. Trupa, ale direct.
Подкалиберным готово! Танк двенадцать часов!
A, tysiąc.
Дистанция тысяча сто метров!
No, zobaczymy. Ła, rękę sobie rozwaliłem. Ała. O dziwo to nawet zabolało. W sumie nie dziwne, no, mocno rozwaliłem. Jak walnąłem w myszkę. Czekaj. Tak, ja go tam widzę, tam widzę.
Нас подбили!
A, no okej, bardzo fajnie. O, coś tam jest.
Wrogowie przejęli strefę.
A, no, wiem.
Sojusznicy przejęli strefę.
Może nie będę marnował amunicji, taki luźny pomysł. W sumie. Jak i tak nie mam jakoś dużo, kurde, ale nie boli teraz. Jest serio zwaliłem. Nie było worth.
Воздух!
Do przodu po prostu jedźmy. Może gdzieś dojedziemy do jakiejś fajnej pozycji. I będziemy mogli coś zrobić użytecznego. Znaczy mam nadzieję.
Wrogowie przejęli strefę. Танк одиннадцать часов! Дистанция пятьсот метров!
Leży.
Цель уничтожена! To się to szybko, inaczej przegramy.
Uwaga na wskazany kwadrat. Bram namierzył cel.
To jest Leopard jeden A pięć. Bez zamka działa już. Uratował go samolot. Bardzo fajnie. No, a on tutaj nie żyje już oczywiście. On jest na tą górkę, tak już nie ma go, okej. Pokampimy troszeczkę. Nienawidzę tego w sumie, ale trudno.
Воздух!
Czego się nie robi dla dobrego wyniku. Znaczy i tak ten wynik już nie będzie dobry. Nieważne co, i tak już raczej nie będzie dobry. A cokolwiek spotkam, to mnie najpewniej wyrucha po prostu. O, tu się tego kolegi nie spodziewałem. Zapomniałem zapalnikiem? A, obek mnie przebił generalnie. Wow. Mhm, tak naprawdę widzę coś w powietrzu, co mi się bardzo nie podoba. Ej, jest trafienie.
Sprawdzić mapę.
Zobaczymy, jak on daleko sobie zaleci. Trafieniem krytycznym. Aj, trafił w przód. Próbowałem uniknąć tego za wszelką cenę. No i nie mamy już kolejnego pojazdu, nie, nie chcę brać jeszcze raz Jęsieki. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, no sorry, że tylko tyle, no ale... Aż trzy bitewki w sumie były. E, może nie były jakieś świetne, ale zawsze co nieco dla was. <laughs> No i co? Do kolejnego.